Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj działamy w złomie. Jutro będzie odcinek złomowy. Ja jestem w jednej części, gdzie odzyskuję złom, aluminium i metal. Pokażę Wam to, co mam. Tu widzimy różne rodzaje złomu. Gruby, cienki, podkowki jakieś, coś tam od strun, jakieś podstawki metalowe. Następnie mamy blachy do pieczenia. Kolejny mamy tu aluminium. Widać aluminium. Tu mamy oczywiście jeszcze złomik. Więc trochę tego będzie. Tu mamy miedziuszkę, kabelki, zasilacz wraz z miedzią. Tylko trochę roboty dzisiaj. Kochani, tu mam sprzęt roboty, aluminium, silniczki jakieś, sprzęt do rozbiórki. Mam miedziuszkę, mam mosądz. Tu mam na sprzedaż miedziuszka. Mam różne rzeczy do zbiórki. Tam widzimy moje puszki. Mamy kabelki. Kochani, ja skończyłem robotę. Widzimy mosądz żółty i pobielany. Tu miedziuszkę. Tu kabeleczki. Tu mamy aluminium. Mamy złomik. Tu mamy puszki aluminiowe. Tam u góry mamy złom. Tu mamy złom do rozbiórki. Tu i tu. Tu też. Jutro jadę rano z Romkiem na Średzką skup złomu. Tam sprzedam kolory. Więc tam będzie się działo.
No i co? No i drugi dzień, sobota, sprzedaję gruby złom oraz cienki złom. Dzień drugi, demontaż stojana. Widać tu kupkę miedzi. Ta miedź waży kilo 500. Więc sporo miedzi jest. Mam złom na sprzedaż, kochani, patelnie, cienki aluminium. Więc trochę tego jest. Tu mamy złom ze schronu, kuchenka gazowa, aluminium. Kochani, mam tutaj rachuneczki za złomik. Zaraz powiem, ile co kosztowało. Tu widzimy kolejny złom na sprzedaż od kuchenki, piecyk. I na końcu pokażę, ile było kilogramów dzisiaj. Więc tak, w sumie miałem 187 kilo złomu. W jednym złomowisku na Średzkiej złom kosztował 98 groszy kosztował cienki złom, a na Kościelnej złom kosztował 65 groszy. Czyli jest różnica 33 grosze. Następnie był mosądz, miedź i gruby złom. Myślę, że ładna kwota. Część pieniędzy przekażę zwierzakom i przeleję. Część wydałem na opłaty z samochodem. Część na swoje wydatki. No i co? No myślę, że fajny odcinek będzie. Widzicie, jaka jest różnica pomiędzy dwoma złomowiskami w Poznaniu.
Miedź w Poznaniu najwyższa kosztuje, tu mi daj 22,60 akurat za tą miedź. Kabelki miedziane kosztują 3 zł, a u nich, tej średzkiej, u nich aluminium kosztuje 3 zł. Udało mi się zdobyć 32 kilo aluminium, więc sporo. Dzięki za obejrzenie filmów. Pozdrowienia, łapki w górę. Pozdro Adi, Mustafa, HI5, Jacob, Sylwester, Zawodowy, Macios i reszta, którzy mnie wspierają i innych. Ja też wspieram te kanały. I z głowy oczywiście też. Pozdro.